Pani Dorota Kosciukiewicz-Markowska, witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Wizażystka, kobieta sukcesu, podróżniczka.
To będzie o wizażu.
Będzie o wizażu za momencik.
A, podpuszczasz mnie.
Dokładnie. Najnowsza wystawa, którą możemy oglądać do 13 marca.
Mhm.
Co to za wystawa?
To jest wystawa moich zdjęć Beauty Fashion, które są w albumie Pałac Kolorów Magia Makijażu. I rzeczywiście w klubie Delta w Dąbiu zapraszam, można zobaczyć bardzo duże fotografie, takie 1,70 m, ukazujące rzeczywiście dziewczyny, które zmieniają się, może nie do poznania, bo to już nie są normalne makijaże, może ja tutaj coś pokażę.
Bo to nie są takie makijaże, które rzeczywiście na co dzień mogłybyśmy nosić do pracy, tylko są to takie makijaże Sylwester, na których widok po prostu byłbyś
Nie, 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 nie.
Nie sposób przejść obojętnym.
w szoku.
Może ja pomogę i będę trzymał to do...
O, super.
Tak?
Przekażemy.
Chociaż będę miał jakieś zaangażowanie w tej części.
Tak, to jest właśnie część fashion z tego albumu i można tam popokazywać różne zdjęcia.
To idziemy dalej, rozumiem. Panie sobie rozmawiają.
To były modelki, profesjonalne modelki, czy dziewczyny?
Tak, w dziale w ogóle Pałac Kolorów, album Pałac Kolorów Magia Makijażu jest podzielony na dwa główne działy. Metamorfozy, w którym biorą udział normalne kobiety, takie.
Chyba na początku to jest, wiesz?
Tak, to jest na początku, a tu jest dział fashion, w którym są rzeczywiście profesjonalne modelki, Polki, Meksykanki, Brazylijki, także mamy tutaj piękności ze wszystkich stron świata. To jest ten dział bardziej normalny, pokazujący, tak, 100%, <laughs> tak, w jaki sposób kobieta się może przekształcić za pomocą makijażu, delikatnym muśnięciem i już jest kobietą, no czasami nie do poznania.
Taki bardziej codzienny, widziany w centrum handlowym
Tu mamy właśnie kobietę przed i później.
I jak to było? To był casting na te panie, które chciałyby wziąć udział w takiej sesji zdjęciowej, w takiej metamorfozie. Skąd te panie się wzięły w tym albumie?
<laughs> W dziale metamorfozy to większość to są moje koleżanki czy znajome, bo to jak powiedziałam, to są zwyczajne osoby, zwyczajne, niezwyczajne, bo nie w sensie zwyczajne, zwykłe. W różnych grupach wiekowych, bo to jest od modelki w sensie, że mi akurat użyczyła swojej twarzy kilkunastoletniej, aż do pani po 50, którą celowo zrobiłam królową po 50. I modelki.
Jak zmienia się właściwie kobieta po makijażu? My już kiedyś, bo gościłam panią w studiu, było to chyba jakoś rok temu, w kwietniu, my już wtedy rozmawiałyśmy o tym, jak makijaż może zmienić kobietę z takiej szarej myszki, kilka muśnięć rzeczywiście pudrem czy też różem.
Tak. Mhm.
Jak to się zmienia?
i to niezależnie od wieku.
Bo ja tutaj widzę, czytam szlachcianka po 30, tu chwilę wcześniej było 20-letnia dama, czyli tak naprawdę nie ma tutaj reguły.
Niezależnie od wieku, tak, tak. Nie ma absolutnie żadnej reguły. Tu akurat w tych nazwach jest nawiązanie do pałacu. Chciałam, żeby te wszystkie dziewczyny miały takie pałacowe nazwy. Makijaż pod kątem wieku oczywiście zmienia się, bo tak jak nastolatka czy dwudziestolatka może sobie poszaleć z makijażem bardzo mocno, tak już kobieta dojrzała po 30, po 40, po 50 coraz bardziej powinna uważać na ilość samego makijażu, na ilość podkładu, na ilość cieni na oczach, bo czym tego jest więcej, tym bardziej dodaje sobie lat, a chcemy wyglądać wszystkie świeżo i naturalnie.
Ten album jest o tyle ciekawy, bo on jest okraszony no nie tylko właśnie zdjęciami, które tutaj odgrywają pierwszoplanową rolę, ale również jest opis, dokładny opis tego makijażu i to w dwóch językach.
Tak. Tak, w części metamorfoz są dokładne przepisy, jak przepis do gotowania zupy, w jaki sposób można zrobić sobie taki makijaż. Dzienny, wieczorowy, też kilka pozycji makijażu ślubnego, w jaki sposób można sobie zaaplikować dane kolory. W części fashion niestety nie zmieściło się już tyle opisów, tam bardziej jest to obrazowe, jak takie obrazy na twarzach modelek. I są to na tyle skomplikowane makijaże, że trzeba by było rzeczywiście <laughs> dużej ilości tekstu. I rzeczywiście album jest dwujęzyczny, jest po polsku i po angielsku i tu może się pochwalę, że za miesiąc będzie w największych stolicach wszystkich krajów.
A nie ma się co dziwić, bo ja może zacytuję, tak?
Proszę bardzo. Sylwester, słuchamy.
Do makijażu oczu użyłam cieni w kolorze cynamonu i piasku, złota, perły oraz lekkiego różu. Chcąc dodać blasku, zastosowałam perłową kredkę w kącikach wewnętrznych, do tego nad i pod źrenicą, tuż przy samej linii rzęs zaaplikowałam złoto. No jak tu się nie dziwić?
Myślę, że mężczyzna mógłby się pogubić.
Ciekawe, czy pan mógłby to powtórzyć.
Znaczy, ja tu... Nie, ja wychwyciłem tylko tam kilka kolorów, więc wiedziałbym, jakich kolorów szukać, aczkolwiek no, pełen szacunek.
Piasek, wszyscy wiemy, jak wygląda piasek, przynajmniej ten nasz nad polskim morzem.
Ile czasu trwało gromadzenie zdjęć, tworzenie tego albumu, aby rzeczywiście wydać go w takiej postaci?
Mhm. No, z 7 lat wcześniej zaczęłam robić pierwsze zdjęcia, jeszcze będąc w Meksyku, te do części fashion, a już takie rzeczywiście, to jest część fashion, tak, to się zaczyna część fashion.
Czyli na przykład to jest część fashion, taka bardzo charakterystyczna
Tu już są zupełnie inne kosmetyki, zupełnie inne pigmenty, bardzo mocny kolor, bardzo odważny kolor.
i odważny kolor.
To są zdjęcia, które można zobaczyć na jakichś okładkach. Tu akurat ja współpracuję z magazynem Make Up Trendy, wiele z tych zdjęć było okładkami. Można zobaczyć też te zdjęcia w czasopismach jako editorial beauty. Nie jest to, muszę powiedzieć paniom, nie jest to makijaż taki do inspiracji, do normalnego noszenia na co dzień.
Jest to bardziej sztuka, powiedzmy.
A skąd inspiracje do wykonania takiego, a nie innego makijażu? Czy widząc kobietę, od razu pani widzi ją w jakimś makijażu? To jest tak, że dopasowujemy to jakoś, nie wiem, do charakteru, sposobu bycia, czy po prostu pierwsze wrażenie i od razu gdzieś ten pomysł w głowie się rodzi?
Mhm. Mhm. W tych makijażach normalnych, dziennych i wieczorowych to właśnie tak to jest, że widzę kobietę i jakoś się to tworzy wizja też oczywiście, tak jak kiedyś rozmawiałyśmy, biorąc pod uwagę jej charakter i osobowość, to nie może gdzieś zupełnie przeczyć jej charakterowi. Natomiast do części fashion to już jest kompletne szaleństwo. To jest to, co mam w głowie i modelka jest jak gdyby takim białym płótnem, na który zamiast farb, tak, zamiast farb nanoszę po prostu farby makijażowe, cienie, cienie sypkie, brokaty i wszystko, co mi do głowy wpadnie.
Takie najodważniejsze pomysły
I w tym kontekście na pewno rzeczywiście to, że byłam w Meksyku tyle lat, to miało bardzo duży wpływ, bo te kolory gdzieś tam wniknęły we mnie i eksplodują później.
to widać, bo ja teraz patrzę tutaj na takie wspaniałe kwiaty. Ja chciałbym zapytać, bo kiedyś słyszałem o tym, że jeżeli chodzi o kwestię urody kobiety, możemy mówić o różnych porach roku, typach, podporządkowanym typom właśnie tych pór roku.
Aha.
Jak to się odnosi do pani, że tak powiem, od jakiegoś tam nastawienia, tworzenia tych makijaży, jaki ma to wpływ na samą kolorystykę, na przykład tego, jakich kolorów używa kobieta?
Takie dobre pytanie od mężczyzny, <laughs> prawda?
Naprawdę słucham, nie mogę wyjść z podziwu.
Tu było po prostu tu z tyłu było
Aż też nie mogę uwierzyć.
Sylwester się rozbił.
przyklejone i ja po prostu je znałem, dlatego...
Nie doceniłam cię.
<laughs> Jeśli chodzi o zasady właśnie te wiosna, lato, jesień, zima, ja akurat jestem bardzo mocnym buntownikiem, że tak powiem. Wychodzę poza wszelkie ramy i zasady rządzące w świecie makijażu, wizażu. I tak jak pan wcześniej pokazywał te pierwsze zdjęcia jeszcze z działu Metamorfoz, to tam jest pokazana dziewczyna sote, czyli bez makijażu, pierwsza, pierwsza w ogóle. I później jest ukazana w makijażu typowym wiosennym, w makijażu letnim. Tak, to jest dziewczyna. Może pokażemy jeszcze raz, żeby widzowie mogli zobaczyć.
Przed i po.
Czyli tu mamy...
Przed i po. Tu jest dziewczyna przed, czyli to jest taki typowa jesienna uroda według tych kanonów. I ja chcę pokazać, że może fascynująco wyglądać jako wiosna, czyli to, jako lato, czyli następna strona, to będzie ta
Można?
Przewracaj, Sylwester.
sama dziewczyna, jako lato,
Aż nie do wiary, że to jest ta sama osoba.
jako jesień, to jest następna strona,
Czyli można mieć kobietę na każdą porę roku.
Tak, tak. I jako zima.
Nie bierz tego dosłownie, Sylwester, bo to nie brzmi dobrze.
Czyli rzeczywiście
Ale zmierzam, że jest to cały czas ta sama kobieta.
tak.
Dokładnie.
Tu jest jak gdyby pokazanie i żeby kobiety jeszcze bardziej eksperymentowały ze sobą, żeby nie narzucały sobie zdania zainspirowanego przez dyktatorów, że jestem taka, więc będę używała tylko szarości, albo tylko różów, albo tylko zieleni, czy pomarańczów, czy jakichś kolorów, które kiedyś ktoś mi powiedział, że mi pasują. Wychodzenie poza to jest dla mnie coś najbardziej wspaniałego, że możemy robić to, co chcemy rzeczywiście.
Jaka była reakcja, jakie były reakcje tych kobiet, które wzięły udział w dziale metamorfozy, gdy zobaczyły się w lustrze? Czy w ogóle podczas makijażu pani pokazywała co chwilkę lustro, czy dopiero czekając na efekt końcowy? No i jak to właśnie to odsłona tej twarzy, jakie były reakcje?
No właśnie nigdy nie pokazuję paniom tego efektu w trakcie. Już te, które mnie znają, wiedzą, że nie ma lustra przed. Tylko rzeczywiście jak już kończę makijaż, panie mogą zobaczyć się w lustrze. I to jest dla mnie też najfajniejszy moment, bo jest taki raptem to coś z wnętrza wychodzi na zewnątrz, jest taki błysk w oczach i wow, ja też mogę być piękna.
Czyli jest taka szczerość, bo tutaj nie ma...
Jest szczerość, jest takie samozadowolenie, bo każda kobieta według mnie jest piękna. Czasami nie potrafimy tego ukazać jako kobiety, ale co jeszcze najbardziej niesamowite, że niektóre kobiety myślą, że nie są fotogeniczne, że absolutnie źle będą wyglądały na zdjęciach. Tutaj miałam akurat kilka osób z rodziny i zobaczenie siebie, tak, zobaczenie siebie później w aparacie, czy zobaczenie siebie w książce, już jak zdjęcia są jeszcze oświetlone, doświetlone i gra kątami twarzy, no to jest niesamowite, bo modelki znają siebie, że są takie,
Doznały szoku.
Jak muszą stanąć?
mogą wyglądać jak gwiazdy, a zwykłe kobiety, no to jest takie wow, olśniewające.
Ile trzeba poczekać, aby stać się taką gwiazdą, czyli mówiąc wprost, ile trwa zrobienie takiego prostego makijażu, prostego na pierwszy rzut oka, tak?
Mhm.
Czyli mówimy o tych metamorfozach, a z drugiej strony tego, który jest takim totalnym odlotem, o którym pani mówiła.
Mhm. Proste makijaże to jest około godziny, półtorej godziny powiedzmy. Te szalone to jest około 2, 3, może ja pokażę okładkę też, bo na przykład okładka, tak, tu wygląda, że są praktycznie tylko trzy kolory, złoty, turkus i różowy, ale tak naprawdę tego złotego to jest kilka odcieni plus brokat.
To już jest totalny szał.
Turkusu też kilka, jeśli wnikliwe oko zobaczy, to tam znajdzie też zieleń, szmaragd, błękit.
Troszeczkę do przodu. O, tak będzie dobrze.
Także rzeczywiście taki makijaż, ten akurat makijaż trwał mniej więcej 3 godziny.
Czyli jak widzimy, Sylwester godzina to jest takie minimum. Pani Doroto, zostało nam dosłownie półtorej minuty.
Ale jak pani dokładnie, ale jak pani teraz powiedziała, to ja dopiero zauważyłem, że to faktycznie jest kilka odcieni turkusu.
Musimy o konkursie powiedzieć.
A no to super, <laughs> to ma pan dobre oko.
Ja też się uczę.
Świetnie.
Musimy powiedzieć o konkursie. Jakie jest pytanie konkursowe i co nasi telewidzowie, bo niekoniecznie tylko panie, mogą wygrać.
Aha. Ja tutaj specjalnie właśnie dla telewidzów przyniosłam taki kalendarz z najbardziej ciekawymi zdjęciami, może z grupy Fashion. I wystarczy odpowiedzieć na pytanie,
Ja pokażę, a prosimy o pytanie, bo już musimy naprawdę kończyć.
w jakim kraju mieszkałam 7 lat?
Drodzy Państwo, pytanie proste, wystarczy tylko poszperać w internecie, a odpowiedzi prosimy przesyłać na nasze facebookowe konto w prywatnych wiadomościach Galaktyka Pomerania.
Galaktyka Pomerania.
Pani Dorota Kościukiewicz-Markowska była naszym Państwa gościem, było nam niezmiernie
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
miło Panią gościć.
Dziękuję.
Życzymy sukcesów, trzymamy kciuki za dalsze działania
Dzięki.
I wielu kolorów.
i wielu kolorów.
Dziękuję nawzajem.
Metaforycznie.